Faktycznie temat jest bardzo ciekawy, bo pojawił się nam ponad 3 lata temu, kiedy zaczęliśmy jako Polska Federacja Szpitali przygotowywać się do tego obszaru w ogóle całego. W związku z czym powstało Biuro Zrównoważonego Rozwoju Green Hospital z Polskiej Federacji Szpitali. No i dzisiaj jakby zwieńczeniem naszych prac do tej pory jest faktycznie wydawnictwo The Green Book, który jest szczegółową instrukcją, jakie rzeczy i jakie innowacje z zakresu zazielenienia szpitale powinny wprowadzać. Natomiast odpowiadając już wprost na pytanie pani redaktor dotyczące tego, jakie rozwiązania najchętniej szpitale wprowadzają, jest ich kilka. Pierwsza rzecz to, którą widzimy i tu muszę przyznać, bardzo podoba się jakby opinii społecznej też to sprawy związane z zagadnieniami pacjenckimi i personelem medycznym jako takim. Ogromny nacisk w tej chwili szpitale kładą na te technologie, które i te programy, czy to mentoringowe, czy szkoleniowe, czy innego rodzaju, innowacyjne, które pozwalają budować tą taką odporność kadry na stres związany z pracą. Do tego dochodzą programy wspierające ogólny well-being, jak to się ładnie nazywa, czyli medycynę stylu życia. I to jest bardzo dobra nazwa, bo praca połączona z odpowiednim stylem życia poza pracą powinna powodować, że ten pracownik wraca wypoczęty, może nie zawsze, ale chodzi o to, że pozytywnym nastawieniem do realizacji zadań w ramach pracy, czyli tym samym beneficjentem wszystkiego jest pacjent. I tu widzimy ogromny postęp, i który się wydarzył przez te ostatnie 3 lata, no, w większości szpitali, które miałem okazję czy odwiedzać, czy wizytować. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no to takie stricte ekonomiczne. Wszystkie rozwiązania mające na celu innowację technologiczno-energetyczną, redukującą koszty funkcjonowania, jakby są naturalnym efektem tego procesu. Zresztą na tym polegały programy unijne, które były wdrażane, czy to mechanizm robienia audytu i finansowania termomodernizacji, ten Elena, który był, czy programy już celowane. Dzisiaj podczas tego wydarzenia mieliśmy okazję rozmawiać z jednym z kluczowych banków, tak, czyli Bankiem Gospodarstwa Krajowego, który wspólnie z Polską Federacją Szpitali uczestniczy aktywnie w zaprojektowaniu, jak należy finansować i jakie innowacje w tym obszarze należy finansować. Nie ukrywam, że tu dopatrujemy się ogromnej szansy na to, że być może odpowiadając wcześniej na pytanie, niż ono padło, w jaki sposób można to zrealizować, właśnie za pomocą takich mechanizmów. Dodatkowo Co jeszcze dodam, no to jest etap implementacyjny, ale do tego później dochodzi etap utrzymania. I tutaj przyznam też szczerze, nie mieliśmy okazji tego powiedzieć, bo nam zabrakło czasu, ale Agencja Oceny Technologii Medycznych pracuje bezpośrednio z naszym zespołem nad wyceną tych świadczeń, które są obecnie realizowane, o uzupełnienie, o komponent zazielenienia. Więc tutaj mogę zapewnić panią redaktor i wszystkich, że pracujemy kompleksowo nad tym, żeby tak trochę oddolnie doprowadzić do tego, że te wszystkie rozwiązania innowacyjne będą mogły być najpierw zaprojektowane, zaudytowane według potrzeb, wdrożone, sfinansowane, a potem utrzymane.
A czy dyrektorów szpitali nie będą przerażały koszty tych technologii, implementacji?
Te technologie w niektórych przypadkach mogą być kosztowne, aczkolwiek one nie są aż tak kosztowne z punktu widzenia szpitala, jak na przykład dyrektywa NIS 2, tak? Więc mamy świadomość tego, że ten koszt implementacyjny będzie najczęściej wiązał się z wyszkoleniem pracowników oraz dostosowaniem systemów zarządczych. I to jest kluczowy element. Oczywiście po stronie później przygotowania sprawozdania, zgodnie z tym, co Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej nam przygotowało, gdzie poza raportem związanym, podlegającym badaniu bilansu, tak, mamy do złożenia raport przez szpitale w obszarze CSRD, zgodnie z teraz tak z taksonomią i innymi takimi terminami, które opisujemy oczywiście w Green Booku, żeby było jaśniej zrozumieć, o których też bank mówił, to będzie miało swój koszt, ale to w którymś momencie z racji tego, że ta dyrektywa dotyka ogromnej ilości podmiotów rynkowych, spowoduje, że efekt jako taki no rozłoży nam się w skali. No w tej chwili każde przedsiębiorstwo KSH, które chce funkcjonować, musi mieć badanie bilansu. A to będzie po prostu dodatkowe badanie, które będzie towarzyszyć badaniu bilansu.
A czy na zieloną transformację, czy jest szansa, że Polsce uda się pozyskać środki z KPO akurat na ten obszar?
Nie wydaje mi się. Jeśli mam być szczery, nie widzę tam ścieżki stricte związanej z tym obszarem. W KPO nie identyfikujemy bezpośrednio funduszy z tym związanych, raczej w programach systemowych. Jedynym wyjściem ewentualnym, które jeszcze rozważamy, ale nie zostało ono zwalidowane, jutro mam spotkanie w Ministerstwie Cyfryzacji, będę też o to pytał, jest digitalizacja szeroko rozumiana i wykorzystanie tego mechanizmu cyfryzacji, digitalizacji, depapieryzacji do implementacji po prostu innowacyjnych elementów tego całego systemu. I to jest ścieżka, która może pomóc. Mamy ją na uwadze, natomiast nie mamy jej jeszcze zanalizowanej w tym zakresie i raczej nastawiamy się na to, że w jakimś mechanizmie, nazwijmy to finansowania dłużnego, prędzej niż w KPO.